Witajcie, z tej strony Faksu, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. To ja z jesteśmy w Minecrafcie, tylko w Fortnite'cie. No, jak widzicie, trochę w Fortnite'a grałem. Możemy zagrać w tym skinkiem, bez plecaka oczywiście. Z plecakiem zagrałem, bo mi do skina pasował. A to, nie wiem, bez dymku. I ja daję w gotowości. No i oczekujemy, aż da nas do lobby. I w tym filmie to ogólnie będziecie maksymalnie widzieć, jak nie jestem bambikiem w Fortnite'a. Bo nie jestem za dobry. Wydaję tylko te fałdolce. Ogólnie. No więc wiecie. Troszkę słabo. Ale teraz jest moment, by się wykąpać w tym kotle, który tam jest. Ktoś, co ma greedy. A ten typek ma dużo emotek. A teraz zobaczcie, jaką mam emotkę. Jak wam się podoba, to, da, to dajcie lajka. A jak nie, to dajcie suba. I tak sobie zobaczymy, czy wam się któraś z tych emotek podoba, moich. Ja sobie lecę na taką miejscówę. Jakby ląduję tam pierwszy raz. I ogólnie może być kiepsko co do mojego życia w tej miejscówce. Więc no, raczej poleciałbym tu, bo tam już bym nie doleciał na pewno. Jestem blisko również raftu, który jest ode mnie no trzysta metrów. Czyli mogę wylądować, zabrać lód, jakieś auto wziąć i polecieć na rafta i zabić bossa. Choć ogólnie normalnie na rafta nie opłaca się lecieć, Bo na rafcie jest bardzo dużo osób zawsze. A to są free kille. Jeśli grały na rankedzie, było dosyć ciężko. Tutaj już, jak widzicie, mam trochę rzeczy. Na przykład impulsy, czyli najważniejszą rzecz do uciekania w Fortnite albo do wbijania się. Ogólnie zastanowiłem się nad tym, żeby powiedzieć, że impulsy to najbardziej potrzebna rzecz w Fortnite. To już z tej, to, to jest pewnie skrzynka. Czy się mylę? Jak się mylę? O, jak widzicie, sieje spustoszenia. Tutaj. Nie wiem, czy mam jakieś najlepsze przedmioty. Jak na start gry pewnie już niektórzy mają po parę legendarnych przedmiotów. Troszkę muszę się oddalić od mojego raftu. Widzicie, Mysteria już leży. Musiałbym znaleźć jakieś lepsze przedmioty, by w ogóle na tym rafcie cokolwiek zdziałać. Jak widzicie, troszkę mi się za daleko poleciało. Pewnie ten Fortnite jest taki głośny. O, Billy Bomba. O, jak widzicie, teraz mamy tu jakiegoś typka. O Jezu, czy naprawdę muszę się tak upokarzać? Się impulsa walnąłem. Billy! Jak widzicie, te Billy Bomby są mega O P. Więc sobie biorę pompkę. O, tu mamy Lega Chesta. Bardziej, no to jest chyba legendarny chest. Jak sobie pomyślę. To jest mega dużo osób, więc... Jakby tu Billy Bomby walną, to by było dobrze. Jak widzicie, mój skill w Fortnite nie jest za duży. I typek chce mnie wziąć do boksa.
Skąd te strzały? O, dobra. Chłop leży, jak widzicie. Ciężko nie było. Choć trochę się musiałem spocić, by go rozwalić. Czy jeszcze się tak w ogóle mówi w tych czasach? Ja jestem zacofany z tymi młodzieżowymi słowami. Tu widać, że ludzie mega lutowali, nic tu nie ma. dwanaście tutaj flag. Troszkę mam maców, to będę mógł sobie pobudować. Walcząc z Emmą zimną. O kurczę, ale ta Emma zimna jest dobra. Czasami średnio jest możliwe zabić tą Emmę zimną. Dobra, na strzała. Ale został. To jeszcze jakiś typek. O, Mysterio. To ja może z tym medalionem Mysterio sobie zwieję. Oj, oj. Troszkę to bije. Ten medalion Emmy Frost jest ogólnie najlepszym medalionem w gierce według mnie. Ale jest taki mały problem co do tego medalionu. To jest jakiś bambiczek. Leży. Muszę biga szybko wypić. Kolejny jakiś koleżka. Leży. Jak widzicie, jednak może takim babikiem tego Fortnite'a nie jestem. Choć wygrać to na pewno nie wygram. To trochę mogę wam pokazać, co potrafię. Mam medalion, co jest dosyć już ciężkie według mnie do zrobienia.
Lecimy sobie tutaj impulsikiem. O, kolejny gracz. O kurczę, on ma ten pistolet mega dobry. Ale i tak padł. Jak widzicie, no trochę coś tam w tego Fortnite'a potrafię. Troszkę się pomogę pobawić jeszcze. Tylko też, no, jak już mówiłem, wygranej nie będzie. O kurczę, jak tutaj jest jakiś człowiek. Skakuj przez okno. Widzicie, mam dwadzieścia H P i chyba padnę. Więc muszę szybko uciekać. No to nie ma szans, że przeżyję. Proszę, niech on daje apteczki. Biga daje. Naprawdę big. Ty sobie zdajesz sprawę tego, chłopie? Sprzedasz coś lepszego niż ten big? Nie, nie sprzedajesz. Siup. Piła zamiast to. Tego, dobra. Jestem, jestem, jest już good, jest już good. Nie ma tu żadnej apteczki? Pewnie zaraz ten typek, co tu mnie pobijał, przyjdzie tu. Jest mały problem, że tu nie ma żadnej apteczki, ani bandaży. I pewnie myśli, że ja uciekłem, ale ja mu nie uciekłem. Chłopcy se gra. Ja mam takiego loła, bym musiał na pewno znaleźć apteczki i biga. Poza tym to, to jestem skończony. Jeśli to wygram, no to chyba muszę zacząć grać w Fortnite'a i zawsze nagrywając. Jest, płyna jagoda. Się może schował na medalionie Mysterio w sumie. Apteczka. O, tak. Jak widzicie, szybko da się w Fortnite zregenerować H P. Mi to trochę zajęło.
O ile w ogóle mnie będzie słychać, to naprawdę to jest głośno. A więc się zastanawiam, czy w ogóle będzie mnie słychać. Bik. Wsiadamy szybko do furki i ciśniemy. Jakieś kotły, nie kotły. Są jeszcze jakieś medaliony? Jedynie raft jest, a Doom. Doom jest tu. Nie będę tak kozaczył. Trzeba iść na medalion. Emmy, Emmy zimnej też nie chcę zbytnio zabijać, choć ona jest w dobrym zonie. Troszkę już ją obiłem. O, ktoś tam sprintuje. A ja bardzo nie chcę się teraz bić. Już się wyspa respi, a jest jeszcze dwadzieścia osób. Nie wiem, jak to, czy to jest do wygrania, ale na pewno jest. No i, no bo to jest możliwe wygrać. A będzie to naprawdę ciężkie. Mając tylko pompę i pistolet. Rzadki. Na pewno mam jedne z gorszych itemów na mapce. W takim razie wbijam sobie do W C T. I wybijam się tutaj. No dobra, fajnie, fajnie. Może do tego W C T sobie wejdę. O. I na przyczółek mnie przeniosło. Tu powinny być jakieś auto. Typ to ma tablicę super fast. Czy taki super fast? To nie jest. Dobra. Jolo, lecę na medalion Duma. Nie wiem, po co to robię, ale po coś na pewno. Pewnie zginę na dwa strzały. Z moim skillem. A gdybym zaczął tak wybijać jak na początku gry, to mogło być git. Ups, auto mi się wywaliło. O! Realistyczny Fortnite. Skąd do mnie ten typek strzela? Stamtąd. Dostał, dostał. Dobra, na blisko tak się bić, to szkoda czasu. Słabo buduje.
Dostał. Szybko poszło. Kro-, kroki mam. Leży. Czy ja naprawdę powiedziałem, że jestem słaby w Fortnite'a i nagle zacząłem robić takie killa? Ja i tak dalej twierdzę, że jestem kiepski. dziewięć killi w meczu to nie taki dobry wynik. Kiedyś miałem z dziesięć chyba tam. Albo dwadzieścia. Już nie pamiętam sam. Ale nie wiem czemu jak nagrywam na YouTube, ale idzie mi troszkę lepiej niż zwykle. Choć i tak jestem słaby w Fortnite. Jak już mówiłem, mam po raz osiemdziesiąty ósmy. Więc jak ktoś mi powie, że jestem dobry w Fortnite'a, to nie wiem, ale może to dlatego, że ciągle trenuję na takiej jednej mapce. Ty, typek, co tu ląduje dopiero na... Tam jest typ. Albo w niego wlatuję po dziesiątego killa. On może być dobry. Ała, ała, ała. Uciekamy na pila. Albo impulsem, impulsem. Się w sumie tylko wystawiłem teraz. O kurczę. O nie. Co ja zrobiłem? Ja nie ryzykuję, ja już nie ryzykuję. Co dajesz za free? Dobra, dajesz dobrą rzecz za free. O kurczę, jestem widoczny, jestem widoczny, uciekam. Ale będzie chciał mnie szybko zabić. Jest apteczka. Jest bardzo dobrze. Bo to były jeszcze dwie apteczki, to są zamienię za big bomby.
O kurczę, typek. To jest top siedem, to zostaje same kozaki. Czy tam jakichś kozaków nie ma. Ale jest typek z rękawicami Duma. Troszkę sobie w niego mogę wjechać. O, o, o! O, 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 pomocy, pomocy, pomocy. Co ja w ogóle robię? Wywal się tam. Dobrze, dobrze, dobrze. Na hita od zona, tak? Zone jest tam, zone jest tam. Wracaj do zona. O kurde. Nie miałem czasu na uleczenie się. Dobra, szybko wezmę to i się tym leczę. Mam dwie apteczki, chwilę w zonie posiedzę. Szybko, lecz się, lecz się. Muszę to wygrać. Dla was, dla was widzowie. Muszę, muszę dla was to wygrać. O nie, o nie, to ten typ, to ten typ, co mi zadał mega dużo health. Uciekam. Wszystkie medaliony tu są. Jak ja mam to ugrać? A wiedziałem, że będzie blisko rafta zone. Baza buntowników już tak dawno ukryta. Tam jest, tam jest zone, tam jest zone, do zona idę, do zona idę, się boksuję. O, do skibidi. Z pełna typów. Nawet wy nie wiecie, jak ja się stresuję. Mam mało paliwa. Dobra. Muszę tu stać. Czekać na swo- swoją okazję, ale jednej mojej okazji nie będzie. Muszę to albo wszystko, albo nic. Czy ten chłopek. Dobra, siedzę na niewidce Mysterio. Dobra, widzę auto.
Tam top pięć. Leży tam medalion Duma, ale ja go nie chcę. Top cztery. Znikamy. Jak widzicie, to ja mogę całą grę siedzieć i sobie tak znikać. Ale wracam do zona. Niech oni się nawalają. Koronka leży sześćdziesiąt metrów ode mnie. O kurde. Znaleźli mnie. O, jak widzicie, jestem dosyć słaby w Fortnite'a. O, joj. No i dobra, widzowie, z tego filmu to by było na tyle. To był Fakso. Ja was żegnam. Miłego dnia. Narka.